Nauczanie domowe. Poniedziałek, trzeci tydzień Adwentu. Psalm 25, wersety od 4 do 9. Tytuł: Naucz mnie chodzić. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń, Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieku. Tylko o mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich.
Psalmista wie, czego potrzebuje. Potrzebuje umiejętności poruszania się po Bożych drogach. Prosi zatem, naucz mnie chodzić. Pierwsza część, naucz mnie, to bardzo osobiste, to bardzo takie serdeczne, można by powiedzieć, to takie zaproszenie, chcę być blisko, chcę od Ciebie się tego nauczyć, nie chcę uczyć się u kogokolwiek. Boże, zależy mi na tym, żebyś to Ty mnie uczył, żebyś to Ty mi pokazywał, jak to robić. Samo naucz mnie zakłada postawę, która jasno sygnalizuje, ja czegoś nie umiem, ja czegoś nie potrafię. Nie jest to postawa kogoś zarozumiałego. Nikogo nie potrzebuję, wszystko już umiem, nie chcę, by ktokolwiek dawał mi radę, czy pomoc, czy cokolwiek innego. Psalmista jednoznacznie pokazuje, że w momencie, kiedy my prosimy o coś Boga, kruszymy w sobie tę zarozumiałość, kruszymy w sobie takie postawy samowystarczalności, indywidualizmu, a pojawia się bardzo jasne przekonanie, Że bez Boga ja sobie nie poradzę. Że ja nie będę potrafił stawiać odpowiednio stóp, nie będę odpowiednio przemierzał dróg życia i w końcu nie znajdę tej drogi, o którą chodzi. I obok tego, że nie jestem zarozumiały, że potrzebuję Boga, to zawiera ta prośba chęć uczenia się. To istotne. Ja potrzebuję szkolenia, ja potrzebuję podpowiedzi, ja potrzebuję trenera, który razem ze mną będzie stawiał te pierwsze kroki. Nie ma wątpliwości, że w życiu dziecka to rodzice są właśnie tymi, którzy jako pierwsi podniosą dziecko, podadzą rękę, przytrzymają, poprowadzą w tych pierwszych nieporadnych jeszcze krokach. Ja chcę się uczyć. To jest ta postawa dziecka, którą reprezentuje psalmista. I jeśli ja modlę się tym psalmem, daj mi poznać Twoje drogi, Panie, i naucz mnie chodzić, to pokazuje, ja chcę być uczniem. Ja chcę robić każdy następny krok razem z Tobą. Najpierw trzymając Cię za rękę. Najpierw trzymając się Twojej dłoni absolutnie, żebym nigdy nie został wypuszczony przez Ciebie. Bym nigdy nie został oddzielony. Bym nie próbował robić jakichś kroków po swojemu czy w swoim kierunku. Bycie uczniem. To jest ta postawa, która zawarta jest w tej prośbie. Naucz mnie chodzić. I samo słowo chodzenie nosi w sobie to przekonanie, że ja nie potrafię, że ja muszę zostać podniesiony z takiego raczkowania, biegania po podłodze do postawy pionowej, do tego, że jestem wydźwignięty. Do tego potrzebuję silnej dłoni Boga. I to jest ta nauka chodzenia, bo tak de facto się dzieje, że ja zmieniam postawę, wzmacniam swoje mięśnie, dlatego że ręka Boga mnie podnosi, że ręka Boga mnie stawia na nogach.
I ja powoli, powoli przestaję raczkować, zaczynam stawiać stopy zupełnie w innej pozycji niż do tej pory. I to jest istotne. W nauce chodzenia ta zmiana pozycji jest czymś kluczowym. Jeśli ja mówię, Boże, naucz mnie chodzić, oznacza, Boże, pomóż mi wstać. Boże, pomóż mi się podnieść. Boże, daj, abym zmienił pozycję, bo to powoduje, że też zmienia się opcja, zmienia się możliwość, zmienia się sposób patrzenia, przemieszczania. Wszystko się zmienia. Dlaczego? Dlatego, że Bóg mnie podnosi i uczy tego chodzenia. Mój horyzont jest dużo szerszy, bo Bóg mnie nauczył chodzić, bo Bóg mnie podniósł, postawił do pionu i pokazał przestrzeń przede mną. Dalej, ja nie będę patrzył pod nogi, ja będę patrzył przed siebie. Ja będę patrzył w przyszłość, w to, co jest przede mną, z radością, że mogę pójść, mogę przemierzyć ten dystans. Obok tego podniesienia jest podtrzymywanie. W krokach pierwszych, pierwszych godzinach, pierwszych dniach, pierwszych tygodniach to podtrzymywanie jest bardzo ważne, niezbędne. W przeciwnym wypadku posiniaczę się, ponabijam guzy. Oczywiście zawsze to się może zdarzyć, ale w momencie, kiedy podtrzymuje mnie dłoń rodzica, to jest dużo bezpieczniejsze. To jest dużo bardziej zaasekurowane, tak aby nie wydarzyło się coś, co może spowodować kalectwo, tragedię, dramat. Bóg mnie chroni w tej pierwszej, drugiej i dziesiątej lekcji chodzenia. I trzecia rzecz, to Bóg daje coraz więcej wolności. Bóg mnie wypuszcza do przodu. Bóg mi daje szansę, Bóg mi daje przestrzeń. Bóg mówi: idź. Ja jestem, ja cię asekuruję, idź. I wszystkie te elementy w życiu duchowym są ważne. Że Bóg nas podnosi, że Bóg cię podtrzymuje i że Bóg daje tobie przestrzeń, wolność, żebyś przemierzał ten właśnie Jego świat i Jego drogę, bo On cię po tych drogach poprowadzi. Niech ci w tym uczniostwie, w tej nauce chodzenia błogosławi On sam. Ojciec, Syn i Duch Święty.